Cześć, z tej strony Sasu z Ukartowanych. Dziś otworzymy nowy item ze stajni Ravensburger. Jest to album z kartą promo Tinkerbell oraz kilkoma boosterami. Przedmiot ten kupicie za około 110 do 130 zł, zależy od lokalnego TCG sklepu. W środku znajdziemy opakowanie i zaraz po otwarciu możemy zobaczyć naszą pierwszą piękną Tinkerbell w specjalnej folii, która nie jest dostępna przy otwieraniu boosterów. Dodatkowo w tym albumie znajdziecie miejsca na 4 karty na każdej stronie. Przejdźmy teraz do openingu boosterów. Zobaczmy, czy mamy coś wartego uwagi. Jak możecie widzieć, szczęście tutaj nie oddaje za bardzo, ale mamy Jasminę, jest super. Mamy super rarkę i Pluto na folii. Not bad, mogło być lepiej. Przechodzimy do następnego boostera, zrywamy folijkę i czy tym razem będzie coś interesującego? No niestety, dwie rarki, które są kompletnie niegrywalne, więc sprawdźmy ostatni booster. To on, czy to on okaże się tym szczęśliwym? Pluto, Sudden Chill, Agrabah, Tinkerbell, Aurora, Magic Mirror, Robin Hood i uwaga, Johnny Silver i następna Mulan do kolekcji. No cóż, może następnym razem okaże się, te pakiety okażą się troszeczkę lepsze, ale dodatkowo mamy 3 pakiety z szóstego dodatku Azurite Sea, które po prostu kupiłem w sklepie. Więc zobaczmy, co kryje się za Baymaxem. Azurite Sea. O, mamy Geniego. Nice. Ta karta jest chyba jedną z droższych obecnie, jeśli chodzi o szóstkę, nie licząc legend, więc bardzo, bardzo fajnie. Nawet nie wiem, czy nie jest najdroższą rarką. Ale patrzymy dalej. Uwaga. I jest Maui Half Shark, chyba jedna z lepszych kart, które mogliśmy spulować z tego dodatku wraz z Tianą czy z Genim właśnie, więc myślę, że cały opening tak naprawdę nam się zwrócił tymi dwoma kartami, więc naprawdę wow, wow. No i mamy Ambusha, ale jest też Pluto na folii, bardzo grywalna karta, więc bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze raz spójrzmy na te dwie karty, Maui Half Shark i Genie. Bardzo fajnie. Dzięki za opening i do zobaczenia w innych filmach na tym kanale.